Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu Wiedzieć Więcej. Jak zwykle Jacek Sokal i Janusz Sadza, witamy Was.
Cześć.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o błękitnej krwi, czyli o rodach królewskich, skąd one się wzięły, po co są i kim oni są tak naprawdę.
Dobra, zacznijmy, zacznijmy od prezentacji. <laughs> Krew oczywiście jest w kolorze czerwonym. Czy rzeczywiście płynie jakaś krew w kolorze niebieskim, to tego żeśmy nie doświadczyli, ale rzeczywiście mm, taka obiegowa opinia krąży o na przykład rodach królewskich. I cóż to takiego są te rody królewskie? No więc są to mm, hybrydy genetyczne właśnie e, tychże wspomnianych Anunnaki, e, którzy mm, zostawili tutaj, bo ponieważ e, większość kodu genetycznego oczywiście została wzięte, została wzięta z, ze stworzenia, które żyło na Ziemi. Był to okres mniej więcej człowieka neandertalskiego, ale nie z niego wzięto ten kod, czyli była jeszcze inna równolegle grupa ssaków, tak zwanych małpoludów, przy czym ja nie jestem zwolennikiem teorii darwinowskiej, w związku z tym, a, a nawet jestem zdecydowanym jej przeciwnikiem, <clears throat> ale nie, nie mamy takich bardzo wyraźnych śladów, albo są zacierane przez archeologię na temat akurat tej grupy ssaków. Natomiast poprzez mieszanie genów udało się Anunnakim wytworzyć ciało człowieka, które było zdolne do krzyżowania się z nimi. Przy czym nawet mamy ślady w tej najbardziej popularnej na naszym terenie religii i w Księdze Rodzaju jest tam wymienione, w jaki sposób to się działo. Jest ślad po tym, że bogowie krzyżowali się z, z naszymi przedstawicielami naszej rasy. W tablicach sumeryjskich jest to wyjaśnione jeszcze bardziej szczegółowo. No i te krzyżówki genetyczne trwają do dzisiaj. Istotnym elementem tego kodu jest to, że, że ci ludzie, czyli te hybrydy właściwie, powinienem powiedzieć bardziej precyzyjnie, one pilnują pewnego czynnika genetycznego, w którym są pozbawieni empatii, pozwala im na to, żeby nie empatyzować. I w związku z tym są wyjątkowo dobrze przystosowani do zarządzania ludźmi, czy też trzodą, tak?
Mhm.
Bo, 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 bo dla nich jesteśmy właściwie trzodą. Oni się czują na, tak, jakby byli hodowcami.
Czyli dla nich jesteśmy hodowlą po prostu. Co zresztą później e, przekłada się na tego typu powiedzenia jak owczarnia. Prawda? Skąd ta owczarnia pochodzi?
No ale nie chcesz powiedzieć, że Staś Poniatowski <laughs> jest Anunnakiem. <laughs> Był.
No nie, czystych Anunnaków nie ma tutaj na Ziemi w formie fizycznej w tej chwili. Tak? E, oczywiście
Ale rozszerzasz to do wszystkich rodów królewskich? Czyli nasz Zygmunt August <laughs> też maczał paluchy w tym?
e, tak, to jest, to jest, to jest pewne, to jest pewne uogólnienie. Nie wiem, czy, Zyg, czy Zyga akurat też, ale w każdym razie większość rodów królewskich, które trwale zostały osadzone na tronach, tak. Oczywiście takimi rzeczami w szczególe zajął się David Icke i proponuję, jeżeli widzowie mają ciekawość, zajrzeć do jego książek, bo tam jest szczegółowo, obszernie temat potraktowany i najwyraźniej pan David Icke przyłożył się do swojej roboty. Wykonał masę różnych manewrów, podróży, rozmów, Afryka, Ameryka Południowa, Azja i tam pozbierał te wiadomości w, w całkiem przyzwoity zakres, który można sobie tam odczytać po prostu, czyli, czyli zachęcam do czytania Davida Icke'a, ale nie będziemy tutaj kopiować jego prac, prawda, bo, bo po co?
Mhm.
On już to na, za nas zrobił.
Tak, pod, pod, podedukujmy sami.
Więc, więc to jest uogólnienie, którym się w tej chwili posługuję.
No aż się prosi, aż się prosi na pierwszy plan wysunąć rodzinę brytyjską, królewską Zjednoczonego Królestwa <laughs> Wielkiej Brytanii.
Absol, absolutnie tak, która zresztą swoje pochodzenie ma z Niemiec, tak?
Prawda?
Czyli ona jest taka brytyjska, jak ty jesteś brytyjski. W związku z tym nie, to, to trzeba by było pogrzebać troszeczkę his, historycznie, żeby, żeby się tego doszukać.
Mhm.
Łącznie z tym, że zmienili nazwisko dla niepoznaki, żeby brzmiało bardziej brytyjsko.
Mhm.
Cały czas mamy do czynienia z tymi samymi genami. Te rody, rody, czyli już całe rodziny przez wielolecia, przez setki lat pielęgnują tego genu, mnożą się między sobą, żeby, ten, żeby zachować trwałość tego kodu genetycznego. I to dlatego między innymi w tych rodach występują różnego rodzaju choroby genetyczne, no bo, no bo oni wsobnie między sobą, no więc nie mają żadnego zasilania, żadnego odświeżania tego kodu genetycznego. Stąd między innymi prawdopodobnie pochodzi ta choroba zwana hemofilią, że mówi się, że to jest królewska choroba.
Królewska choroba.
Prawdopodobnie jest to wynik, ale to trzeba by było lekarzy spytać o, o szczegóły, jak, jak to się przyczyniło, ale wiemy, że, że, że to jest praktyka od no już tysiącleci.
Tak. Wtedy tak. Natomiast na pewno zauważyłeś, że ta Nie wiem, czy można to nazwać etykietą. <laughs> To chyba za lekkie określenie.
Etykietką.
<laughs> Nie jest przestrzegana w czasach współczesnych, ponieważ dopuszcza się do związków małżeńskich. No takim przykładem chociażby jest właśnie brytyjska rodzina królewska, osoby całkowicie z zewnątrz.
Ale czy na pewno z zewnątrz, tak? Bo trzeba by było się przyjrzeć, przyjrzeć bliżej.
No, narzeczona pana brata y, y, następcy tronu y, jest do tego nawet czarnoskóra, powiedziałbym.
O, no a tu kolor skóry nie, nie, nie gra roli. Jak widzimy, prezydent były Stanów Zjednoczonych Obama też z tym kolorkiem skóry tam wyskoczył.
Tak. No bo to sukces demokracji był.
To nie był żaden sukces demokracji. Tu kody genetyczne, owszem, będą wpływały na, na jakość i ilość pigmentów w skórze. I to Mendel chyba udowodnił wystarczająco w swoich pracach, ale, ale tu nie o to chodzi. To nie chodzi o kolor skóry, to jest mydlenie oczu. Natomiast jeżeli rody królewskie pozwalają sobie na zapłodnienie kogoś z zewnątrz, to zwykle taka istota, która się rodzi z tego, jest poświęcana w ofierze. Tak jak na przykład Diana. Bardzo prosty przykład.
Ach, w ten sposób.
Tak. Są całe hodowle y, takich y, jeszcze bardziej schybrydyzowanych y, istot. Y, całe rzesze, przedszkola, szkoły, które, które służą później do składania ofiar, ze względu na to, że oni cały czas są wyznawcami starej religii babilońskiej, którą jak żeśmy dotknęli w poprzednim i jeszcze poprzednim odcinku, wytworzyli Anunnaki na potrzeby zbierania energii. I te wszystkie ofiary całopalne, te holokausty, o których żeśmy też chyba wspomnieli już, to, to jest cały czas proces składania ofiar tymże Anunnakim.
Mhm.
Czyli wszystkie te mojżeszowe zachowania, budowanie ołtarzy, później całego rodu Izraelitów, wszystkie te ofiary były dla bogów. To była miła woń dla nich. Tak jest napisane w tych pismach tak zwanych świętych.
Mhm.
I, i, i to cały czas się robi. Holokaust na przykład, który przygotowała Trzecia Rzesza, to także była ofiara dla tych bóstw. I cały czas się przeprowadza tego typu manewry, żeby zamydlić nam oczy, pozostawić nas, powiedzmy, postawić przed naszymi oczami taką zasłonę wibracyjną, że to niby jest bestialstwo, że to niby jest druga wojna, że tu chodziło o to, że, że Trzecia Rzesza chciała no, jako Pierwowzór Zjednoczonej Europy zrobić rzeczywiście zjednoczoną Europą pod rządami jedynymi słusznymi, czyli, czyli akurat tej trzeciej Rzeszy mhm. rzeczonej. A, a Holokaust to był tylko czynnik wyeliminowania ludności, tej czy tamtej, polskiej, ukraińskiej, żydowskiej, prawda? Nie, tych ludzi spalono, ponieważ poświęcono ich w ofierze, tak naprawdę. I to jest cały czas ten sam kult tego, tych samych bogów, którzy byli w Sumerze. On się oczywiście w bardzo ciekawy sposób zakamuflował w różnych religiach, ale tak jak widzisz również w działaniach wojennych i mamy ewidentne ślady po tym, na przykład w religii chrześcijańskiej. Sądzę, że moglibyśmy to poruszyć w następnym odcinku, bo tych śladów jest parę i należałoby się im przyjrzeć, tak? Mhm. W jaki sposób e, zwyczaje Babilonii starej, czy starożytnego Sumeru, mm, jeszcze wcześniej, bo jest to szerszy nieco przedział czasowy, e, migrowały poprzez e, różnego rodzaju tereny po drodze i zasiewały swoje religie, na przykład w Egipcie ślady. No niby uważamy, że Egipt to zupełnie inne zagadnienie religijne, później Rzym, uważamy, że też inne zagadnienie religijne.
Mhm.
No nie, okazuje się, że religia dzisiejsza rzymska, nie mówię o politeizmie pierwotnie panującym tam w, w, w Rzymie, tylko już w tej chwili o Watykanie, ona także prezentuje te same wartości, ba nawet te same symboliki, proces składania ofiar i tak dalej.
Mhm. Czyli jakby praźródło jest właśnie w, w Sumerze.
Praźródło jest w Sumerze, tak, tam, tam jest to praźródło i na szczęście nie, nie zniszczono całkowicie zabytków Sumeru. Na szczęście e, Zacharia Sitchin, e, czy, ten, czy też Sitchin, jak niektórzy czytają, ja nie wiem, jak to się czyta prawidłowo, e, zdążył przetłumaczyć, wykonał bardzo olbrzymią po prostu robotę, niewyobrażalną dla mnie, w jaki sposób on to zrobił, ale przetłumaczył i mamy dostęp, tak?
Mhm.
Są audiobooki, można posłuchać, jak, jak komuś będzie łatwiej, bo w samochodzie będzie na przykład mógł sobie posłuchać. Zapraszam do, do drążenia tego tematu. No i jak się przyjrzymy logicznie, bez tego, bez tej pompy, bez tej oprawy religijnej, bez tych wierzeń, tylko na samą fak- faktografię, to znajdziemy oczywiste połączenia wszystkich religii z tą początkową. No bo popatrz, zwierzęta nie, wyk- nie wykształciły religii. Żadnych zwierzę, wierzeń, tak? Tysiące lat, przedziały od kiedy czasowe, od kiedy jest nasza przyroda, są niewyobrażalnie długie. Należałoby się spodziewać, że zwierzęta też będą miały jakiś przedmiot kultu. Okazuje się, że nie, że tylko my.
Bo zwierzęta nie mają duszy. Oj, głuptasie ty jeden przecież.
Och, wiesz co, oglądałem przedwczoraj Pokot, taki film.
Mhm.
Świetny zresztą.
A to zazdroszczę, bo ja jestem przed tak obejrzeniem.
To nie będę ci zdradzał mhm. wobec tego tajemnic. Głęboki, fajny film ze świetnym obrazkiem, bardzo dobrze nakręcony. Nie mamy czego się wstydzić, jeżeli chodzi o polskich twórców, <clears throat> w którym ten temat został poruszony, więc, więc obejrzyj, widzom, widzom mhm. też polecam obejrzenie tego filmu i zobaczenie, jaka, jaka tam jest treść, tak? Gdzie tam się przekazują tego typu treści. To wszystko jest.
No właśnie. No ale to można byłoby, myślę, spokojnie skonkludować, że to nas Anunnaki wybrały na, na swój obraz, swój obraz i podobieństwo, prawda?
Nie wybrały. No tak jak to w Biblii jest napisane.
A nie, a, a nie dzika <laughs> albo dżdżownicę.
No tak, ale ten wybór był oczywisty, bo, bo oni potrzebowali ssaka, który będzie wykonywał czynności mechaniczne.
No i już masz odpowiedź, <laughs> dlaczego nie rozwinęły się zwierzęta w taki, w tak genialny sposób jak my.
No, dzik, dzik nie ma przeciwstawnego kciuka, więc nie złapie narzędzi. Wybór był sensowny, tak? Musiał być taki zwierzaczek.
No ale szampans <laughs> już ma.
Szampans już ma, ale najwyraźniej wybrali ten gatunek. Być może też eksperymentowali z tamtym, ale ja nie wiem tego. I w tablicach sumeryjskich także tego śladu nie ma. Niemniej jednak, dlaczego akurat poszliśmy w, w kulty, w religię, w totemizm początkowo, prawda? No, no dlatego, że i oni potrzebowali tej energii naszej.
Mhm.
Po prostu cały czas się żywią nami, w pewnym sensie jesteśmy dla nich pożywieniem.
Wiesz co, ja nie do końca jestem przekonany, czy my tak dokładnie poznaliśmy <laughs> świat zwierząt. I, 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 czy, i czy te zwierzątka przypadkiem nie mają swojego świata, o którym my po prostu nie mamy pojęcia.
No pewnie, że nie, dalej go poznajemy.
Może mają swoich bogów, może mają swoje kulty.
Mój, mój kot ma swój kult i ja jestem obiektem tego kultu, okazuje się.
Czyli jesteś <laughs> dla niego bogiem.
<laughs> Prawdopodobnie tak.
Pozdrów kota.
Dobra, pozdrawiam.
Pozdrawiam Was jak najbardziej również, bo kończymy dzisiejszy odcinek.
Dzięki.
Przejdziemy zgodnie z sugestią Twoją jak najbardziej do, do tego tematu porównywania symboliki. Mhm. Ale jeszcze Cię troszkę pomęczę o, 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 te, o tę błękitną krew.
Dobra.
Dziękujemy na dziś.
Do następnego.
Jacek Sokal, Janusz Sadza, do zobaczenia.